W krzakach chowają.
A! Co tak blisko do mnie?
Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako Missieq.
Hejka.
Witamy Was w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera i Więzienia Azkabanu. Poprzedni odcinek kończyła Justyna, więc dzisiaj też go zaczyna.
Dokładnie. Okej, gdzie my to skończyliśmy?
Tutaj za tobą, za tobą, za tobą. Tu, o.
Okej, tutaj idziemy.
Okej.
Dobra, zanim tutaj, nie wiem, czy najpierw tutaj może fasolki, tudzież pisanki pozbieramy.
Dla osób nowych, które oglądają tą serię, to już wytłumaczę Wam, jak to się dzieje, że gramy we dwójkę w taką grę.
Coś jest.
Otóż klasycznym sposobem zmieniamy się co około 15 minut. Czyli tak jak pewnie za dzieciństwa pamiętacie, jak to z siostrą lub bratem mogło się robić, czy z kimkolwiek dzieliliście komputer w zasadzie. Dobra.
Okej.
O, tam jeszcze jest jedna dynia, zobacz.
Wiesz co, ale...
Tutaj później coś się otworzy, tam przejście.
Dobra. Tak. Najpierw króliczkę, a tutaj pewnie podlecimy ptaszorem.
No, chyba tak.
Okej, jesteśmy jako króliczek, cykamy sobie.
No, Wielkanoc.
Kicamy, a nie cykamy, ale cykać też można.
<laughs>
<laughs> Cykamy foty na Instagramie, nie?
Ale powcina trawkę. Link w opisie macie do Instagrama Justyny.
Tak, zapraszam. Jeszcze nie obserwujecie, to zapraszam do obserwowania.
Justyna często wrzuca na relacje backstage naszych nagrywek, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda od kuchni, że tak powiem, to właśnie w tym miejscu.
Dokładnie.
O, ale wykopał jajek.
Wow. Ciap, ciap, ciap.
Dobra, a tutaj obok?
Jest słodki. Dajcie znać, czy macie może królika w domu.
Wiesz, że kiedyś miałem królika, jak byłem mały?
Co ty?
No.
Jakich ty zwierząt nie miałeś? Uuu, a co to jest?
Czekaj, rybki miałem. Węże w sumie też.
Węże też miałeś, no? Gdzie ja weszłam?
Kota też tam nawet miałem przez chwilę.
Gdzie ja weszłam?
Nie wiem, ale... A tu u góry coś? Bo odblokował się jako sekret.
<laughs> No, który nic nie ma.
Nie no, coś musi być. A spójrz do góry. Nie. Co to za sekret?
Tam coś jest jakby, ale...
No, ale nie skoczysz. Oszukali nas.
Nie mam pojęcia, co tam się zadziało. Tu coś jeszcze jest? Nie.
Ej, wiesz co? Tu są fasolki tutaj po lewej. Za tą doniczką. Nie za tą, a tu. Widzisz?
Uuu.
I dynia, o!
Uuu.
Co?
Jakiś...
W krzaczory wszedł.
Tam Hermiona czeka, już się stresuje pewnie. Gdzie ja mam teraz podejść? Tutaj?
Tutaj, a tam nie było czegoś jeszcze?
Nie mam pojęcia, co tam jest. Nie, nie, tu wszystko już ogarnęłam.
No dobra.
Nie ma nic.
Czemu nie wykopałaś tam dziury?
Co?
No tam stałaś na tej.
No way.
Kliknij Enter, to może wrócisz.
Naprawdę? Okej.
O, wejdź jeszcze raz w postać królika. Tak, dobra, to tak zadziałało.
Tutaj w tym korytarzu na pewno tam na końcu nic nie ma.
No tu nie ma nic.
No dobra.
Tam jest to ciekawe, ale tam nic nie ma.
Tutaj jak przejdziesz. O, i tutaj możesz wykopać, zobacz.
Faktycznie.
Co on odblokował? Aha, że może zmienić się.
To nam dużo ułatwi, bo tym sobie możemy tu podlecieć.
I teraz, wiesz co? Ten sekret, który odblokowałaś, prawdopodobnie teraz z tym smokiem może trzeba tam wlecieć.
A, no to fajnie. Mhm. Tak? Okej.
No, tak mi się wydaje, że może to jest takie złożone.
Jeszcze jedna pisanka. Mamy to.
Dobra. Ha, słodko zrobić tam kica też.
Dobra, czy mogę po prostu sobie przejść? Nie, przejść nie mogę. Muszę podlecieć. Ale utknął mi.
Co jest? Czemu?
Utknął.
Wiesz co? Poczekaj. Niech on zejdzie na ziemię. O. I dopiero teraz.
No tak, bo lata w chmurach, nie?
<laughs> O, i to już może chodzić sobie spokojnie. <laughs> Trochę jak taki pingwinek, nie? Tak.
Faktycznie. Mieć takiego smoczka, nie? W domu? Coś jak Hagrid miał, nie?
Zasłony wszystkie spalone.
Nielegalny. <laughs> Co ja mam tu zrobić w ogóle? Na pewno pozbierać fasolki.
Wiesz co? Będziesz musiała chyba zapalić wszystkie te znicze tutaj.
Okej.
Czy lampki? No, jak zwał, tak zwał. Te tutaj miski, co trzymają.
Dobra, ale najpierw, żeby się nie stresować.
To jajka wielkanocne.
Tylko że mi to tak ładnie wychodzi.
<laughs> No, na spokojnie.
<laughs>
Mamy czas antenowy. <laughs> O, mogłaś kliknąć?
Nie. Mam to.
No dobra.
Tu jest jedna i chyba zostało nam jeszcze tylko 3.
Chyba tak?
Tak, wszystkie.
O, kurde.
A, słuchajcie, jak mam ogień, to... Mhm. Wrócę do ognia jednakże.
Ale przecież masz cały czas, Justynko.
Ale ostatnio jak wskoczyłam, to się skończył. I się zdenerwowałam.
Ach, no dobra. Ale młotek. Co tu się dzieje?
Okej, mamy jedno. A co to jest za niebieskie te kwadraciki takie?
Wiesz co? Tutaj jest ten młotek taki, zobacz. To się przesuwa, widzisz? O. To niebieskie to jest chyba pokazane, że to jest zaczarowane.
Okej. No tu w sensie, widzisz to? O to mi chodzi.
No tak, i to znika.
Aha.
Widzisz, bo tutaj ta beczka jakby uderza.
No tak.
Znaczy, no to taki młotek drewniany wygląda na to.
I mamy numer 3. <laughs>
Ale może zejść na dół.
I teraz chyba już Hermiona wróci do nas.
Nie, nie, poczekaj, zejdź jeszcze tym smokiem na dół.
Mogę już.
No to szkoda, bo tam były na dole jeszcze fasolki do zebrania, wiesz?
Co ty mówisz?
No, tak mi się wydaje. O. U. Daj, leć na dół.
Leć na dół. Mówię ci.
Okej.
Zobaczymy, co tu będzie.
Aha, tu jest to, gdzie był ten króliczek.
O, tak.
I to jest...
Uważaj. Znowu.
No to jest cukierek, zobacz.
To znowu oni.
Świetnie, rzuciłam w nic.
No bo oni się teraz w krzakach chowają.
A, co tak blisko do mnie? Daj mi spokój. On mnie goni.
<laughs> Ty jego.
No świetnie.
O, ale nie dorzuciłaś troszkę.
Mamy jednego.
Dobra. O, tutaj dwóch trafisz?
Nie.
Musisz trochę bliżej do nich podchodzić, jak rzucasz.
No super.
No.
On mi dupką pokazał tak.
<laughs>
Niemiło. O, wow.
O, ile fasolek tu wyleciało.
Wszystko?
Chyba tak. I tutaj możesz schodami przejść.
Jesteś pewien tutaj, czy...
Tak, tak, tylko tutaj możesz pójść.
Wow. Fajnie.
Kurczę, jestem ciekawy, czy tam nie było czegoś do zebrania ten smok, jakbyś wrócił na ten dziedziniec.
Nie da rady już.
No już nie sprawdzimy. No nic, leć.
Uuu, tu się przewijają spodnie Hermiony pod kołdrą. Mamy kolejną.
Okej.
Gdzie? Co? Mam się rzucić, czy?
Nie, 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 leć do przodu. Wszystko jest okej.
Myślałam, że coś się stało.
Uuu, tutaj jakaś zagadka się szykuje.
Dobra. To najpierw...
To najpierw 3 herby.
O, fasolka. I to wygląda jak fasolka, nie?
Okej.
Mam nadzieję... Jak zbiorę i...
A spróbuj zmienić, czy się zamknie krata. Nie.
No tak, zamknij się, tak.
Puste chyba nie.
Kurczę.
No to ustaw... Ojejku, no dobra.
No.
No puste nic nie daje.
Aha.
Ustaw fasolki i kartę.
Ej, no w sumie logiczne.
<laughs> O kurczę. Podoba mi się, jak w tej grze tak dużo tych fasolek wypada. I ogólnie dużo jest wszystkiego. Satysfakcjonujące.
Dobra, taka karta? Czego? Kogo? Smoka.
Smoka!
Wow.
Ale czad.
Okej. Tu coś wygląda, jak coś było.
To tylko ci pokazuję.
Chyba tak.
A co jest? Aha, już nie możesz tego zaczarować nawet.
Nie.
Okej.
Idziemy dalej.
Alohomora.
Wow.
Gdzie teraz?
This, Miss Granger, is a Bundimun.
Co tu? Krety mają.
A Bundimun will expel a foul trail of slime that you will need to
O, co to jest za zwierzę?
Ma taką dziwną przystawkę, nie?
avoid.
No,
You can cast Rictusempra to stun a Bundimun. Then, if you're quick enough, you can jump on top of it to see if it'll produce a reward.
Rictus Sempra, jak pamiętacie, z drugiej części też mieliśmy ten tam. Tylko on coś...
no kliknij.
On podejdzie do mnie?
Nie. No tylko stoi w miejscu.
No.
I teraz masz na niego chyba skoczyć, wiesz?
Aha. Myślałam, coś może jakieś fasolki będą, coś? O!
Mhm.
Zniknął!
Dobra.
Nie wiem, jak to się stało, ale zniknął. No co, mamy save'a?
No tutaj nic nie ma schowanego.
Właśnie tak nie uważacie, że coś powinno być? Na przykład...
Aż dziwne.
No dobra, nie ma to nie ma. Mamy save. O.
O, tu na pewno coś będzie.
Uuu. To chyba królik.
Hermiona nie wejdzie.
Żabkę weźmy sobie.
Na pewno możesz...
Oj, oj, oj.
Kurczę, znowu te krety. O, widziałeś, jak na niego naskoczysz, to on dynię wypluwa, a ty wtedy uciekłaś od niego. Chyba możesz te statuetki obrócić.
No, chyba muszę obrócić.
Ale masz też królika jak coś. O, tu i naskocz na niego.
Co on robi? Czemu tak skacze?
O, widziałeś, jak się zamienia?
Okej. Trochę jestem w szoku, powiem wam. Co to mi da? Aha, tutaj tylko... A się ruszają.
No.
<gasps> Ze skrzydełek wypuszcza.
<laughs>
Ale cute.
W ogóle to są zwierzęta związane z domami, nie?
No tak, faktycznie.
Tylko Hufflepuff, jakie miał zwierzę?
Nie, bo...
Była jakaś fretka, norka, coś takiego, nie? A tutaj wygląda, jakby to był niedźwiedź.
No, faktycznie. Aha, i Hermiona cały czas czaruje nas. Byśmy mogli korzystać.
Teraz to masz tu do zbierania dużo.
Trochę moim zdaniem zbierania jest dużo.
Tak? Mi się właśnie podoba, to jest dużo zbierania, takie...
No. Fajniej by było, jakby to było bardziej tak płynne zbieranie, chociażby lataniem.
No to latanie akurat faktycznie było takie...
Nie mówię, że płynnie latam, ale no mimo wszystko uważam, że trochę powinno być płynniej, wiecie o co chodzi. Jakoś tak to szybciej, na przykład to powinno być szybciej, mi się wydaje po prostu.
Chyba minąłeś fasolkę.
Nie.
Nie? Tak mi się wydawało, że...
Nie.
Nie, okej, zwracam. <laughs> Wykąpałaś króliczka.
Popływamy. Idziemy tutaj?
No tak. Idziemy, idziemy.
Okej, tu mamy od razu dynię na początek.
O, i coś można wykopać.
O, kopiemy.
O, dobra. Się bałem, że utknie w tej fontannie.
Też miałam takie, o no.
A tego węża kliknęłaś może? To nie to.
Już Fredka?
No właśnie bardziej jak niedźwiedź wygląda.
Wszystko, no.
Tak, no dobra.
Uuu, jaki ma języczek. Ale nie powinien mieć też języka.
O!
Co, skąd ty się tu pojawiłeś? Dobra, chodź, skoczymy. Hop. Ale spłaszczyliśmy go.
<laughs>
Aha, jak wchodzę za szybko, to Hermiona traci trochę życia. Chyba wszystko.
Teraz tak. No tak, i to lecimy dalej.
Idziemy dalej. O, na ptaka bym stała. <laughs>
To nie w tę stronę, Justynko.
Tak ten ptaszor mi zakręcił w głowie.
Aha, ciekawe. O kurde.
Robią mi coś? Czy mnie nie widzą? To jak się drapie! Po pupie. Cudownie.
No cię obrzucili teraz. O, dobra. Ej, fajna ta walka z nimi.
Fajnie, fajnie, no fajnie.
O, kurde. Dobra.
Okej, no chodź. Nie no, strasznie wyglądają, ale majtek nie mają.
Nie no, mają majtki.
Zielone.
Musisz podejść do tego bliżej.
No.
Ojej. I nie klikaj na razie.
Dobra, idę po drugiej stronie.
Najpierw podnieś, dopiero potem klikaj. No kurczę, przydałaby się teraz żabka jakaś czekoladowa. O, dostał, dobra.
O! Udało się! O, super. Fontanna mi nawet wrzuca.
Coś ich jest tutaj. O, jest i żabka.
Żabka. No, jak to się mówi?
Odreagowałeś?
Nie, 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 odra to nie. Nie mam pojęcia, ale mamy życie w każdym razie. Jezu, to miałam nadzieję, że nie wyskoczą mi. Tu jest safe.
Mhm.
Tu mamy dużo fasolek.
A tutaj u góry coś? Tam jest wejście jakieś.
No właśnie tam jest, ale nie mam pojęcia, jak tam wejść. Tu oczywiście monsterki.
No.
Jakie ładne. Mamy save'a.
No, nie wiem jak tam wejść.
Uuu, a tam są w ogóle jakieś smoki jakby.
Tam coś będzie się... Ej, stój, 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 tutaj. O.
Uuu. I co?
I tutaj dywanik się otworzył pod stópkami.
O! To wiecie, tak tego nie zauważyłam. Coś co top secret.
No.
Tak.
I co? Aha, po lewej muszą być dynie.
Tak.
O, dobra, środkowy już. Już tylko zewnętrzny. Dobra, teraz czerwony musisz raz przerzucić.
Mamy dynię. Czy to?
Tak.
Okej. I to?
Nie, brązowy.
He, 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 he.
No nic. Dobra, i brąz, no.
To. A to ma kolory.
A to jeszcze dwa razy brąz.
Okej.
No, te kolory niewyraźnie były widać.
I co?
A nie, to musi być wyżej.
Ty! <laughs> To nie jest to!
No dobra, to wszystko raz, hej.
Aha.
Ojej.
Już się napaliłam na kartę.
No dobra, to najpierw karta.
Dobra, został niebieski. Okej, ale musimy 3 razy stronę przesunąć.
Mhm.
Mamy kartę.
Okej, i co nam zostało?
Góra. Czyli musimy tak, czerwony 2 razy i 2 razy niebieski?
Mhm.
Nie. Więcej?
Nie no, dwa razy niebieski, był dobrze.
Było dobrze. O nie, to ja spojrzałam nie tam, gdzie trzeba.
No dobra.
Słuchajcie, rozkojarzona jestem jakaś.
Mam to.
Okej.
Wow.
O, to już prawie wszystkie herby.
10 jest?
9, a 10 jest wszystkich do zebrania.
Okej. Dobra. I tutaj daję, proszę bardzo.
No dobra.
Przekazanie gry.
Okej, tu wszystko i co? Lecę dalej, tak? Tu mam cosik.
O, będziesz miał labirynt chyba. Tak.
Labirynt w tej części był.
Tak, to jest labirynt.
O, no to nieźle, od razu na zagadki trafiłem. Okej, tutaj królik może przyjść.
To ciężko będzie. Tak, i to będzie, wiem, będzie bardzo ciężko złapać.
A, tutaj dziad wyskakuje.
Tak. <laughs>
Dobra. No, można?
Tak, musisz uciekać. Teraz nie wejdź w to. Poczekaj.
Mhm. Nie, no patrz, tutaj boczkiem sobie zabiorę.
Okej, bo jak zawsze chodziłam w to, to no niestety, ale życie zabiera.
Dobra.
Tak, i tu jest króliczek, jak wejdzie.
Okej, ale gdzie jest statuetka królika?
<laughs> Na razie nie mam pojęcia.
No, halo, chowaj się.
Drugi jeszcze jest.
Dobra, i na ciebie. A mnie odrzuca, tak.
Mhm.
Okej. Tutaj jest zamknięte.
Nie mam pojęcia, jak tam wejść póki co. Tu jest safe.
Ale zaraz.
Chociaż dobre i to.
To coś się wykopuje? Ta, jest znowu.
Ta.
Dziwny ten potworek.
Tak. O!
O! No dobra.
Już wiem gdzie.
Mamy statuetkę królika, ale poczekaj. Sprawdzę tutaj jeszcze. Dobra, wrócę się po statuetkę najpierw.
Tak, bo nie wiem, to nie jest już koniec, wiesz? Bo tutaj jest...
Mhm, tak może być. Tak, jest wyjście z labiryntu.
Mhm.
O, i ten aż dwie dał.
O?
Aż dwie dynie dał.
O.
Okej, to co?
Słyszałam dwie tam.
Przegryzamy się tutaj.
Tu Hermiona czaru czaru robi.
Tutaj mogę się przegryźć.
Najpierw tak.
No, podejdź tutaj.
Ciężko z nimi się chodzi, nie?
Tak, bo on się rusza dopiero co jakby całe kicnięcie.
Jeszcze raz musisz.
Okej.
Kicnąć.
No tak kica. Tutaj na początku coś było.
Hop.
Dobra.
Ale cute one są.
Aha, tutaj mam skrót.
Tutaj.
O, tam chyba fasolki będą.
Mhm. <laughs>
Poproszę te jajeczka.
O!
Ciekawe.
Zabierasz.
A, dobra, mogę zebrać królikiem.
Tak, tak, tak. Ale
Ale wiesz co?
Mhm. Tu je. O.
O.
I to jak tam złapać?
Bo tutaj jeszcze na górę można wskoczyć z tego co widzę.
Tak, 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 ale ja.
Poczekaj, sprawdźmy jeszcze raz. Tu byłem.
Tak.
Tutaj sobie elegancko mogę przejść. Tędy wchodzę. O, tutaj będzie. Chyba dywan wykopę, wiesz? A nie.
To nie jest do kopania.
To nie jest do kopania.
Ja to pamiętam właśnie, że tutaj coś jest jakieś...
Tu coś trzeba kliknąć, żeby dywanik się otworzył. Pewnie tutaj to. O! A nie mogę królikiem żabki zjeść.
Nie. Nie, w sumie.
Dobra, to buzi, buzi.
I tutaj teraz idziemy Hermioną.
Nie, nie, nie. Cofnij się, cofnij się.
Czemu?
Pójdź tam. Najpierw pozbieraj safe, w sensie puszkę. To raz.
No już zapomniałem o tej puszce.
No, no. I dwa, wróć tam.
Czekaj, tego nie mogę.
Tak, tam wejdź z tyłu.
Ale tutaj nie mogę, widzisz?
Tu.
Muszę być tu na tym murku pewnie. Bo na murku są fasolki, więc prawdopodobnie tam trzeba wejść.
No ale to jakoś musimy tam wejść.
No poczekaj, tutaj odblokujemy to. Tu odblokujemy. Patrz, jak kliknę to...
Ale to wyjdziesz z tego.
To czemu ona tu nie wskoczy?
No, bo musimy tam królikiem zrobić, mówię ci, damy radę.
Złapałaby się. Tak, królikiem, a nie smokiem?
Nie.
Ale tutaj jest smok do latania.
No widzę, widzę, widzę. Ale no okej, możemy przetestować.
No to mi się wydaje, że tu jednak smokiem będę latał. Tylko no, tutaj też nie mogę wskoczyć.
Jak mi nie chcesz zaufać, to okej.
No dobrze, to gdzie mam pójść twoim zdaniem?
Nie mam pojęcia.
<laughs>
Trzeba byłoby przetestować.
No to jak mam przetestować? Jednak to nie o królika tutaj chodzi, tylko tu będziemy smokiem latać.
Musi gdzieś być smok. Ewidentnie.
I tutaj go mamy, widzicie?
No mamy. Jest. Musisz cofnąć się do...
Tak, tak właśnie próbuję, ale on nie chce. O, teraz.
Mamy to.
Dobra.
Teraz musimy przelecieć po prostu smokiem.
To poczekaj, najpierw sobie tutaj pozbieram tym smokiem.
Jak kaczka teraz.
No, faktycznie. Tutaj hop, na drugą stronę.
Albo kurka.
<laughs> Tutaj. O, kurczę. Tu prawie spadł. Dobra, na drugą stronę.
O, i o tym mówiłam, że niby fajne jest to zbieranie, ale takie trochę...
No, dużo go, faktycznie. Tutaj i tu mamy ostatnią rzecz.
Coś tam było słychać. On takie wydaje, takie...
Tak, tak, to on tak wydaje. Bo, okej, tutaj byliśmy królikiem.
Tak? Samą górę.
Okej, dobra, to lecę do góry.
Tu coś było po środku.
Tak, tylko zbiorę sobie najpierw fasolki.
Okej, o, tego lepiej to wychodzi.
Dobra, widzisz, na hipogryfie się nauczyłem.
<laughs>
To taka mniejsza wersja tego hipogryfa.
Hipogryf to taki trochę chyba Quidditch, bo tu Quidditcha nie ma chyba. Czy jest Quidditch?
Nie ma Quidditcha w tej części?
Chyba nie, ja nie zbieram.
Nie. O, dobrze mi powiedziałaś.
No chyba może zbierać, też nie jestem pewna.
Okej, i teraz.
Okej. Jeszcze raz możesz, bo chyba jeszcze jeden.
Nie mogę, wszystko chyba już.
Aha. Aha.
Poczekaj. Sprawdźmy tutaj. Nie, no wszystkie sekrety.
Okej, dobra. I brakuje nam ostatni.
Tutaj będzie ostatni i karty tutaj na smoku jesteśmy. To też wszystkie.
Okej.
Tak?
Super.
No tak, bo to jest gdzie indziej. I to są Quidditch karty. Dobra.
Okej, super.
Czyli wszystko mamy.
To co, skaczemy, tylko nie zbieraj od razu, jak da radę.
No, nie da rady.
No trudno.
Nie dało rady niestety.
Nicely done,
<laughs> Okej, ale tu mi po drugiej stronie nic nie było. Okej, bo to najbardziej chciałam zobaczyć. Wow, ale się uniosła w powietrze.
You've collected all 10 which means
Wypina się trochę, nie? <laughs> O, Bean Room, teraz moja kolej. Fajnie. Dobra. Ej, widziałeś, ciastka są teraz tutaj.
Zobaczymy, ile zbierzesz. Mam nadzieję, że więcej ode mnie, bo ja troszeczkę, jak
Correct, Collect as many goodies
Dobra.
widzieliście w poprzednim odcinku, w poprzednich dwóch, trochę zbambikowałam.
as you can before the time runs out.
Okej, to zaczynamy tutaj.
Pokaż mi, jak to robić. Tu skaczemy.
Okej, teraz tu.
Co dalej?
Kurde, ale stres.
I co?
Nie wiem, lecę tutaj teraz.
Okej, co teraz?
Teraz tu polecę.
Skaczesz. Tu w dół?
Kurczę. Nie, tu polecę. Patrz.
Wow.
Okej.
A
Tutaj ta zbroja mi da fasolki. Dobra, dobra, dobra. Jest dobrze.
teraz co? W dół?
Chyba tak.
Aha, w dół i...
Dobra, tam trochę zostawiłem, ale to nic. Teraz tutaj poproszę fasolki.
Tu miałam fajny myk, no bo... Aha, bo ty tak robisz, okej.
I tak. Ja tutaj zrobię tak dookoła. I tutaj zbiorę.
Chyba lepszy sposób.
Okej, tutaj teraz te fasolki. Tutaj ci coś w ogóle pokażę.
A tam nie zbierałeś.
Wiesz co? Patrz. Tu mogę kliknąć.
O!
Raz.
Chyba coś było oglądane. <laughs> I co?
Okej.
Wow, ile tego jest?
No.
Co jest?
Kurczę. Dobra, i teraz lecimy tędy.
Jeszcze masz tyle czasu, wow.
Tutaj. O no dobra, tędy też mogę pójść.
Wszystkie, prawie. Tam jest jeszcze jeden dywanik.
Widzę dywanik do skoczenia, ale chyba na razie tędy pójdę.
<laughs> Ale fajne zaskoczenie.
Okej.
Co ty robisz?
O, tutaj zeskoczyłem.
Wow. Co jest?
Dobra, ale mamy teraz karp. I tutaj dywanik. To był ten, tak?
Tak.
Uwaga.
Super.
Wow. A gdzie my? Tu mamy. Okej. Dobra, już powoli nie wiem, gdzie iść po te fasolki. Ten nic nie ma już. No dobra. To z grubsza by wszystko prawie było. Jako tako.
No jeszcze, możesz tutaj szybciutko?
No, właśnie próbowałem.
A. Ale bardzo ładnie.
No, udało się. Uff.
There you are! How was it?
Excellent. I can turn things into dragons now.
Nie no, super było. <laughs>
Wicked! You mean the flying, roaring, burn down the village sort of dragon?
No.
Co on takie zapędy ma destrukcyjne?
It's just a very small transfigured dragon.
Już wioski chciał niszczyć.
Oh, shame. You can have another go challenge if you like, Hermione.
<laughs>
Or we can come back and do it another time.
O, widzisz, czyli możemy powtórzyć, jakbyśmy chcieli.
Możemy jeszcze raz. Tak.
Dobra, a może tutaj fasolę?
It looks like this challenge is locked.
You want to repay the
Okej.
O, mają jeszcze.
O!
No dobra. Bierzemy.
Nie wiem, czy oni mają dopóki aż się nie zniszczą.
Myślisz, że się zniszczą?
Mhm, to są ten... Albo?
Nie.
Mi się wydaje, że się zniszczą.
Póki co. No, zaraz zobaczymy. Kurde, dobra, no trzeba korzystać, jak dają. O, już przestali.
Nie, czekaj, najpierw poczekaj. O, może? Nie.
Nie, nie mają już nic.
Okej. Zebrałeś wszystko?
Tak, o, tak, zebrałem tam
O,
Even though the
wszystko.
Quidditch!
Mam jeszcze Quidditcha tutaj.
following morning was stormy and foul, Harry was excited to be playing in the first
Ale teraz dużo lepiej to wygląda.
Już przynajmniej nie...
Quidditch match of the season.
Aha, ale tu nie ma cienia, w sumie nie ma słońca.
Ale pogoda deszczowa.
Ale chyba nie będziemy grać Quidditcha? Nie mam pojęcia.
Nie wiem, ale wiem, że tutaj przylecą po nas. Ale wyleciał daleko.
O!
Co, widzi coś, Harry?
Aż szata mu skoczyła na głowę.
Jest.
Wystraszyłam się tego dźwięku.
<laughs>
Jak taka duża pszczoła by wam latała.
O nie, najgorzej. O?
A, no nie, teraz się boję, taka pszczółka, nie?
He played brilliantly,
<laughs>
Taki szerszeń.
till suddenly
Ciekawostką, kiedyś dotknęłam szerszenia i źle się to skończyło, tak o.
Oj. Zobacz, jakie śmieszne grafiki mają. Widziałeś z daleka?
Strasznie to wygląda.
No, co z bliska tak, ale z daleka to przekomicznie wyglądali.
I co, Harry skoczy na nich?
Ale zdenerwowany pies.
Harry came away from the fall without injury, but he resolved to confront his fear of the
Nie ma Quidditcha. A już myślałem, że sobie polatam trochę na
Tak.
Dementors.
miotle.
Czyli tylko otrzymaliśmy informację, że tutaj Harry został poszkodowany.
Professor Lupin offered to help him with anti-Dementor lessons.
Jego dusza trochę została wciągnięta.
Okej, profesor.
He asked Lupin about Sirius Black, the man who had been his father's
Tak, dementorzy sobie chwilę zjedli.
I co, będziemy chyba teraz się uczyć nowego zaklęcia?
best friend and had betrayed both James and Lily to Voldemort.
Jest taka opcja?
Chyba
The
Ciekawa jestem, jak ta gra się
tak.
professor seemed reluctant to discuss the matter.
potoczy.
We'd better get on with your anti-Dementor lessons, Harry.
Dobra, i co teraz? O nie, tylko nie ci dementorzy.
Now, we obviously can't bring a real Dementor into the castle, so we'll make do with a boggart.
Czy to będzie całe zadanie?
The boggart will appear as the thing you fear the most, which in your case,
Chyba?
Na razie chyba się nauczymy na boginach, a potem chyba zadanie zaczniemy.
Harry, a sphere in the form of a Dementor. First, we'll practice on a target.
Wow.
Aim your wand at the target. Then, hold down the left mouse button to build the spell's power. You'll see a
Ale ładnie ta biblioteka w
Dobra.
ring of light move up your arm.
ogóle wygląda, nie? Jest taka trochę szata jakby graficzna ściągnięta z dwójki.
For a perfect cast, you must release the spell just as the ring passes over your wand.
Tak na przykład te ściany za Harrym, ale zdecydowanie o wiele ładniej to wygląda.
Give it a try. The incantation for the spell is Expecto Patronum.
Widać tutaj podrysowane lepiej.
Right.
Expecto Patronum. Dobra. Okej, co tutaj? Mam to przytrzymać.
Nie mam pojęcia. Chyba?
The ring of light must be around your wand when you release the spell.
O, coś nie daje rady. A, dobra, widzisz, na różdżce jest taki pasek. Widzisz, z ręki idzie?
Excellent cast, Harry.
Wow.
I muszę kliknąć.
Two more like that and you're ready to move on.
Excellent. <laughs>
Dobra. Jeszcze raz. No to pa.
That's it, Harry.
Jaki jestem.
Wow.
Just one more time.
One more time. Proszę bardzo.
Fantastic.
Tak, jestem czarownik.
3 perfect casts, Harry.
You're ready for the next stage of the lesson.
Okej, wtedy zaczynamy nową lekcję.
Explore the surrounding chambers and be ready to use the Patronus charm on a boggart.
To chyba zrobimy już w następnym odcinku.
Tak, myślę, że to już zrobimy w następnym odcinku. W tym odcinku to będzie już wszystko. Jeżeli podobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz.
Subskrybujcie, lajkujcie.
Wpadajcie do Justyny na Instagrama, link macie w opisie.
Zapraszam po scenę z backstage'u na przykład.
I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!
Hejka!